No witam Was w kolejnej odsłonie programu osiem albo miliard. Jesteśmy cały czas w podróży z moją wierną ekipą. Chciałem się zatrzymać przez chwilę przy, przy hieroglifach. Pierwsi Pamparianie, którzy wymyślili w ogóle te pismo, no, w ten sposób przekazywali informacje kolejnym pokoleniom. Dokładnie nie znam tego języka, uczyłem się trochę, ale no niestety nie znam go. Wiadomo, kto będzie go dobrze znał. No, mój translator Arturo. Arturo, pomożesz mi?
Mm, witam. E, tak, to są bardzo ważne informacje, bo tu jest zapytanie syna do ojca. E, Widać tutaj te dwa ptaszki, to jest e, tato, czy ja jestem adoptowany? I w tym miejscu widać matkę z dzieckiem, na co ojciec zaprzeczył i powiedział, nie, no co ty oszalałeś, kto by cię wybrał? Więc no i uśmiechnięty tata na koniec.
Arturo, dziękuję Ci za, za tę informację. Faktycznie jest bardzo istotna. Czyli wiemy, że od początku dziejów Pamparianie też y, bawili się w, w adopcję i tak dalej. Y, oni też zapoczątkowali akcję pięćset plus. Hej, hej, papa, papa, hej, papa.